Dzień dobry. W poniedziałek dwudziestego piątego marca wita Państwa telewizja D U F S O. Nasz program rozpoczynamy od raportu wyników produkcji i sprzedaży. W minionym tygodniu z taśm montażowych naszej fabryki zjechały tysiąc sześćset czterdzieści dwa Polonezy, a nabywców znalazło dziewięćset czternaście aut. A w dzisiejszym programie zobaczymy: Espero już na Żeraniu, zmienił się symbol i nazwa naszej firmy, a na koniec powrócimy jeszcze raz na genewski salon samochodowy. Dziś o minivanie D U. W nocy z czwartku na piątek ze Słowenii przyjechał na Żerań pierwszy pociąg z częściami do montażu Espero. Jeszcze w piątek został on rozładowany w hali sto dwadzieścia jeden bis i właśnie tam Espero będą montowane.
To jest właśnie skład platform, na których przyjechały pierwsze części na paletach do montażu samochodu Espero. Części przewożone są w dużych i małych paletach, ale wyprodukowanych w Polsce. W małych typu P A cztery znajdują się podwozia, w dużych zaś typu P A trzy nadwozia samochodów. Palety te zostały przeładowane ze statku w porcie Koper na dziewiętnaście wagonów platform. W przyszłości ten dziewiętnastowagonowy skład będzie kursował jako pociąg wahadło między Koper a Żeraniem co dwa dni.
Po dwóch miesiącach, no i piętnastu dniach przystępujemy do montażu z S K D samochodu Espero. Oczywiście w dalszej kolejności będzie Tico. Tico zaczniemy w miesiącu kwietniu. Jest to, można powiedzieć, moment historyczny, bardzo ważny dla fabryki, dla spółki D W F S O Motor, bo tak jak sobie zaprogramowaliśmy, ten montaż rozpoczynamy i mamy nadzieję z dużym powodzeniem w sprzedaży.
W piątek przy rozładunku zatrudnieni byli ci sami ludzie, co przy montażu. Już niedługo z tych właśnie części zmontowane zostaną sto pięćdziesiąt dwa samochody Espero.
Jest to załoga, która została przeszkolona na zakładzie dwa. Były samochody, jak i Tico, tak i Espero, były demontowane i montowane, także są przeszkoleni i radzą sobie dzielnie. To jest wysoko kwalifikowana załoga, która w sposób zdecydowany spełni nasze oczekiwania.
W hali sto dwadzieścia jeden bis montowni Espero zatrudnionych jest jak na razie pięćdziesięciu siedmiu pracowników, w tym dwóch mistrzów i jeden kierownik odpowiadający za montaż. Pracownicy jeszcze na pierwszej zmianie przystąpili do montażu pierwszego samochodu Espero.
Około godziny jedenastej zostało podstawione pierwsze nadwozie na e, linię montażową.
Zostało zamontowane tylne zawieszenie, został zamontowany zespół napędowy.
Mamy technologię zakładania wszystkich podzespołów do Espero. Jest założone tylne zawieszenie, przednie zawieszenie, silnik. Sprawdzamy teraz to momentami, żeby to było zrobione według technologii dokładnie. Niedługo samochód wjedzie na koła na estakadę i będziemy zjeżdżać już do napełniania silnika borygiem yy, lub płynem innym i będzie samochód gotowy. Jeszcze dzisiaj na pewno zejdzie.
Jak zawsze w czasie transportu nie można było uniknąć pewnych drobnych uszkodzeń, takich jak chociażby na przykład pęknięta szyba. Jak nas poinformowano jednak, te usterki zostaną usunięte. Tego dnia wszyscy pracujący w hali sto dwadzieścia jeden bis nie szczędzili swego czasu i wysiłku. Z pomocą przyszło im również wiele osób z zakładu numer dwa. Efektem wspólnego wysiłku był pierwszy zmontowany Espero, którym w godzinach wieczornych odbyła się pierwsza próbna jazda.
Tak więc montaż Espero niebawem ruszy pełną parą. Przypomnijmy, do końca bieżącego roku z taśm montażowych na Żeraniu ma zjechać około trzydziestu tysięcy samochodów Espero i Tico. Po utworzeniu nowej spółki pełna nazwa naszej firmy brzmi D U F S O Motor. W najważniejszych miejscach fabryki zmieniono napisy i symbole naszej firmy.
Do niedawna, przekraczając bramę główną naszej firmy, widzieliśmy napis Fabryka Samochodów Osobowych. Dziś to już historia, nazwa zamykająca ponad czterdziestoletni rozdział przedsiębiorstwa. Mimo różnych sytuacji politycznych i gospodarczych przetrwała niezmieniona wiele lat, a logo F S O było znane prawie każdemu Polakowi. Tą nazwę możemy już tylko wspominać z sentymentem. Po zawiązaniu się nowej spółki i przystąpieniu do niej partnera koreańskiego stara nazwa została zmieniona na D U F S O. W najważniejszych punktach naszej firmy zdjęto stare napisy, zastępując je nowymi. W nowym logo wykorzystano kolorystykę dawnego symbolu, na czerwonym tle umieszczając białe litery.
To już drugi dzień zakładacie ten napis.
No tak, no to jest <laughs> taki dzień jak normalny dzień naszej pracy, co nie tylko w związku z tym, że te napisy e, zakładamy, no i prawdopodobnie się będziemy pracować po godzinach, żeby to już było skompletowane do końca.
Znaczy zostało właściwie już niedużo, tylko przykręcenie.
Tak, ostatnia plansza została i przykręcenie poszczególnych tych elementów w jedną całość.
Czy trudno tu jest, bo widzę, że trzeba spawać.
No <laughs> raczej wie pani, to jest taka nasza codzienna praca. To znaczy dla nas to nie jest żadna trudność, no wykonywaliśmy bardziej e, odpowiedzialne prace niż ta.
Jest to przyszłość i dla całej fabryki, i dla tej załogi, która tutaj pracuje. Wierzę głęboko, że wraz z firmą Daewoo do naszej fabryki przyjdzie nowa technologia, przyjdą nowe rozwiązania techniczne, przyjdą nowe maszyny, które w sumie dadzą nam i zadowolenie, dadzą i nam pracę.
Zgodnie z obietnicą powracamy na genewski salon samochodowy. Tym razem zobaczymy minivany. Samochody, które w ostatnich miesiącach robią zawrotną karierę na światowym rynku motoryzacyjnym. Auta te łączą cechy samochodów osobowych i terenowych. W tym roku furorę zrobiły Opel Sintra, Mercedes A A V, a także Daewoo numer dwa.
Konstruktorzy Daewoo nie zostają w tyle. Na genewskim salonie samochodowym zaprezentowali numer dwa swojego przemysłu samochodowego. Auto wzbudziło duże zainteresowanie swym futurystycznym kształtem. Numer dwa posiada nowy układ siedzeń oraz liczne innowacje pozwalające rozwiązać problemy przestrzenne oraz ruchu drogowego. Ten nowoczesny samochód ma cztery metry trzynaście centymetrów długości i sto dziewięćdziesiąt dwa centymetry szerokości. Rozstaw kół wynosi dwa metry siedemdziesiąt centymetrów i jest nadzwyczaj duży jak na auto tej klasy. Poza futurystycznym kształtem najbardziej wyróżniającą cechą tego samochodu spośród innych vanów jest układ siedzeń. Numer dwa z przodu ma dwa siedzenia normalnej wielkości, natomiast tylne fotele dla pasażerów umieszczone są na podwyższeniu. Takie rozwiązanie przynosi wiele korzyści, między innymi powiększa przestrzeń dla nóg, a także pasażerowie uzyskują lepszy, nieskrępowany obraz otoczenia, nie mając wrażenia przebywania w minibusie. Dwupoziomowe usytuowanie siedzeń gwarantuje nie tylko dobry widok z samochodu, ale także dobre samopoczucie. Wysokość samochodu wynosi sto siedemdziesiąt cztery centymetry, a więc jest on niewiele wyższy od normalnego samochodu osobowego. Decydującym plusem konstrukcji numer dwa jest polepszenie biernego bezpieczeństwa samochodu. W przypadku bocznego zderzenia pasażerowie siedzący z tyłu są chronieni o wiele lepiej niż w normalnych samochodach osobowych.
Na genewski salon powrócimy w naszych kolejnych programach. Pokażemy w nich Państwu najnowsze samochody i ciekawostki światowej motoryzacji. I to już wszystko, co przygotowaliśmy dla Państwa w dzisiejszym programie. Wszystkim dzisiejszym solenizantom Mariolom i Wieńczysławom, a także jutrzejszym Teodorom i Emanuelom składamy najlepsze życzenia imieninowe. A z Państwem spotkamy się w najbliższą środę. Do zobaczenia.